1. Hej wszystkim, tutaj Goryk 1835i
Kacpiwi, siema.
i dzisiaj pokażemy jakiś serwer. Ktoś mnie strzelił. Co on, ja nagrywam. I ogólnie to jest bardzo fajny serwer. No. Tutaj mamy do Minecrafta cafe.
Masz warp las jeszcze raz.
No, różne warpy są. Bardzo mili admini i moderatorzy. Sam od nich dostałem takie rzeczy. Tu jest spawn. Wow, wow, wow. I pa na razie oglądajcie ten serwer. Na serwie nie brakuje żadnych surowców. Tutaj widzimy oczekującego kacpiwi na działkę. A oto jeden z moderatorów. As 100. Więc pa na razie wszystkim, ja byłem goryk 1835, a ten serwer jest naprawdę super. Więc pa. Halo?
Pa.
No.